Mordeczki, słuchajcie, dzisiaj jest finał Euro, omówimy sobie finały od Euro w roku 1966 do finału z roku Euro 2016. Tylko tyle omówimy sobie, bo resztę to nie wiem, gdzieś to mi się często mieszają. Macie więcej finałów Euro w opisie, dobra, omawiamy. Euro 1986 odbyło się Anglii. Polska się na ten turniej nie zakwalifikowała i Niemcy je wygrały po raz trzeci raz w historii. Z Czechami wygrali w finale. Zapomniałem wynik. A 4 lata później był turniej w Belgii i Holandii na przełomie wieków. I tam wygrała Francja 2-1. Obecni mistrzowie świata wygrali Euro. Z takimi gwiazdami jak Zidane, Welcome, Diner Bashpaj, obecny trener reprezentacji Francji, Henry. 4 lata później była ogromna sensacja, bo Portugalia z takimi gwiazdami jak Pauleta czy Cristiano Ronaldo i Luis Figo przegrało w półfinale z Grecją niefaworyzowaną. Grecja była rewelacją tego turnieju. 4 lata później było debiutanckie Euro Polaków i je wygrała Hiszpania 2-0. Torres wtedy grał Villa, Xavi i Casillas w Hiszpanii. 4 lata później Euro było na Polsce Ukrainie. I to Euro wygrała Hiszpania, rozbijając w półfinale w Kijowie 4-0 Włochów. Wtedy grali w Hiszpanii też Casillas, Jordi Alba i Torres, takie same gwiazdy, obecni mistrzowie świata i Europy wygrali to Euro w roku 2012, bo Hiszpania też broniła tytułu Mistrzostwa Świata. Wracając do Mistrzostw Europy, to 4 lata później był francuski turniej po raz trzeci w historii. To Polsce poszło najlepsze Euro w historii dla Polski, bo otarliśmy się o półfinał, ale ostatecznie do półfinału nie awansowaliśmy, tylko Portugalia po karnych wygrała z nami. Schrzanił karnego Kuba Błaszczykowski wtedy. Znam drogę do Portugalii. Na początku w grupie byli w remisy i wyszli z trzeciego miejsca. Potem po dogrywce wygrali z Chorwacją. Potem po karnych wygrali właśnie z Polską. I 2-0 pokonali Walię, rewelację tego turnieju z Garethem Bale'em. A Portugalia wtedy miała takie razy jak Quaresma, Beto, Raul Patricio, Eder. A i właśnie w półfinale z gospodarzami turnieju z Francją była kontuzja Ronaldo i Ronaldo zastąpił góry z maj przerwie jeszcze wziął Eder, taki murzyn, i on strzelił gola do dogrywce i takim sposobem Portugalia sensacyjnie wygrała Euro. Na początku po remisach wydawało się, że odpadnie jeszcze w grupie, a tu nagle wygrała. A na tym Euro są Włosi i Anglicy. Włochy i Anglia finał. Obstałem, że będzie że podstawowym czasie gry strzeli gola Federico Bernardeschi, a dla Anglii strzeli Kane. I po karnych wygrają Włochy, a w roku... O. Jeszcze gwiazdy reprezentacji Włoch to dwaj obrońcy Juventusu, Giorgio Chiellini i Bonucci. Najgorszy piłkarz w sezonie, czyli Federico Bernardeschi, bo stał się ostatnio drewnem, ale i tak na Euro pojechał. I obstałem, że on strzeli gola. Dwaj Brazylijczyków z włoskim paszportem, czyli Jorginho i Emerson. Też podstawowy bramkarz Milanu, Donnarumma. Zawodnik gwiazda Juventusu i była gwiazda Fiorentina, aktualnie gwiazda Juventusu Federico Chiesa. To tam jeszcze? Insigne, kapitan Napoli. A, jeszcze Jorginho, ten Brazylijczyk, zdobył Ligę Mistrzów w tym sezonie z Chelsea, Londyn. I zna on angielską piłkę, więc... A, jeszcze gra Marco Verratti, gwiazda PSG, czyli Paris Saint-Germain. A Anglia ma wzmocnienia tylko ze swojej ligi, bo przypomnę, że Włochy to Jorginho, Verratti z Włoch grają za granicą, w Anglii, we Francji, natomiast Anglia ma takie gwiazdy jak Harry Kane, król strzelców poprzedniego mundialu, Tottenhamu, Alexander Arnold, podstawowy obrońca Liverpoolu, Pickford, jeden z najlepszych bram, podstawowy bramkarz Evertonu, Dele Alli i Trapper, gwiazdy na poprzednim mundialu Anglii. Jeszcze tego, kogo tam jeszcze Anglia. No i tyle znam z Anglików, więc mój typ to 1-1, 1-1 i po karnych wygrają Włochy, bo mają silną kadrę, chociaż Anglicy grają na Wembley, na swoim własnym stadionie i mogą skorzystać z przewagi własnych boisk w roku 66, kiedy skorzystali z przewagi własnych boisk i grali na swoich stadionach Mistrzostwa Świata.
Jeszcze... A, i Włosi jeszcze raz wygrali tylko Euro, a w roku 2000 i 2012 zdobyli srebro. Natomiast w roku 1968 zdobyli złoto, korzystając z przewagi własnych boisk. Natomiast zdobyli też 4 złote medale na Mistrzostwach Świata. Tych roków to zapomniałem. Podpowiem wam, że to dekada jest 1930 do 1900. Tyle wiem o tym, ale zapomniałem roków. Zdobyli Mistrzostwo Świata, kiedy Polska zdobyła brąz, czyli w roku 1982 zdobyli brąz w Hiszpanii. I ostatnie złoto na Mistrzostwa Świata zdobyli w Niemczech w roku 2006. I co ciekawe, każdy zawodnik grał wtedy we Włoszech, we własnym kraju. I teraz każdy z tych zawodników jest trenerem, oprócz Buffona, bo Buffon jeszcze gra. A więc taki piłkarski odcinek z zapowiedzią półfinału Euro i ze sylwetkami drużyn. Dobra. Macie w opisie poprzednie półfinały Euro, nawet te dawne macie w opisie i macie jeszcze piłkarze, którzy zostali powołani, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!